Polska powiększy się o sto sześćdziesiąt osiem hektarów. To jest bardzo dobra wiadomość. Ale jak to zrobić? Y, nie.
No, kiedy, kiedyś był taki case z Gdańskiem chyba, czy gdzieś tam z Trójmiastem, że powiększyli linię brzegową.
No, bo dołączyli tak, tak, ale jak legalnie, bez wojen i bez zajmowania czyichś terytoriów powiększyć Polskę o sto sześćdziesiąt osiem hektarów?
Tak.
To jest bardzo dużo.
Nie, fragment, fragment Księżyca?
<laughs> Otóż powstaje, mm, już w zasadzie zacznie powstawać wkrótce w okolicach Świnoujścia, e, port, który nazywa się, e, który będzie na takim przylądku, którego jeszcze nie ma, ale właśnie się będzie budował, Pomerania.
No.
E, I to będzie obsługa, mm, kontenerów, i to takich największych kontenerów, e, świata. E, Poprzedni rząd wymyślił, że to będzie spoko pomysł, ale zapomniał, że jak się nie zrobi odpowiednio głębokiego tego portu, to te kontenerowce wielkie nie wpłyną. Natomiast aktualny rząd stwierdził, ok, podrasujemy ten pomysł, bo był, bo był spoko, czyli jakby przyznali, że ten pomysł był spoko, oczywiście go zhejtowali, że był za słaby, ale pomysł był spoko, jak coś jak z C P K.
Klasycznie.
I mówią, dobra, robimy, mamy, mamy potencjał, mamy możliwości i zaangażujemy tylko i wyłącznie polskie firmy do budowy tego, tego, tego portu oraz całej tej takiej, taka sztuczna wyspa, taki drugi Dubaj, e, chciałoby się powiedzieć.
Okej.
I faktycznie, e, trzeba tam dwadzieścia milionów ton piasku między innymi, e, e, przywieźć w to miejsce, więc zapowiada się gigantyczna, wielomiliardowa inwestycja.
Grubo, to bardzo grubo.